Dobra, witam widzowie. <laughs> Już zaczynamy sobie streamka. Dowolny czas trwania. Dzisiaj do szkoły nie idę. No i ogółem też streama teraz odpalam. Kiedy powrót na pyka? Powrót na, powrotu na pyka raczej nigdy nie będzie. Przykro mi. Ale ja nie, nie, ja jakby nie ma sensu tam wracać, nie? Tak mi się przynajmniej. Taka moja opinia, no <laughs> co tam robić? To, to, tam to... Nie no, nigdy raczej nie będzie już powrotu. Tak jak mam być full szczery, no to raczej nigdy. Siema Mateusz Loeb. Zapraszam na live na kanale Teibix, TopDonate. Losowania sobie dziesięć łapek wbijać. Zarabiamy stojąc na spawn. Chociaż teraz to średnio się da zarabiać. <laughs> O tej godzinie. O tak wczesnej godzinie średnio. Znaczy, no... To, to, o tej godzinie też ludziom się zdarzają wystawić e, rzeczy taniej. Zdarza się, ale raczej mniej. A nie, to jeden procent tak pierdoli dużo. W ogóle to jest mega dobry mieczyk na rynku. Taki piękny za pięćset siedemdziesiąt koła. cztery ósemka zajączkowa. No elo, elo, cześć Grzesiu. Ja się nie spodziewam jakoś dużo ludzi na tym streamie, odpaliłem sobie go, pewnie potrwa z max godzinę, bo i tak szczerze za nic nie robię. Miałem odpalić streama z Terrarii po prostu, na którym możecie sobie patrzeć, jak gram. Ale uznałem, że to by nie miało sensu. <laughs> Tylko by mi obci... <laughs> No jak słyszycie, no trochę, trochę głos mam taki zmieniony. No jakby no po prostu chory jestem. Plus i tak bym dzisiaj nie szedł do szkoły z powodów, którym, które wam nie powiem, ale mniejsza. Ty grasz, a idę do szkoły. <laughs> Ja sobie siedzę w domu i nawet nie ma ferii jeszcze, nie? <laughs> A wy musicie do szkółki, no przykro mi, przykro mi.
Nie, sobie coś tam, no nie wiem, no na anarchii coś sobie porobimy. Bardziej pewnie posiedzimy na spawnie i poklikamy rynek. Raczej nic takiego ciekawego. Ale i tak nie mam, widzę, zbytnio co robić, tak jak mówię. No bo widzicie, o tej godzinie, no ile, o, dopiero teraz coś się pojawiło, dwie nowe rzeczy. Bo o tej godzinie mało kto coś wystawia. Nie wiem, czy nie, to raczej nie jest jakaś giga dobra oferta. Chociaż nie. Ja też się aktualnie widzę na cenach zbytnio też nie znam, jak mam być szczery. Przez to, że wiadomo, moja przerwa w graniu to od anarchii była dość długa. Okej, czyli właśnie średnio opłacało. Live ze spawna to normalne. Hej, że u mnie w klasie jest osiemnaście, a przyszło wczoraj z dziewięć. No normalne, no to przecież kurwa każdy choruje, nie? Się zdarza. Live ze spawna. No wiem, że live ze spawna to są normalne, nawet nie trzeba w tytule pisać. Bo niezależnie co robimy, to i tak zawsze jest live ze spawn. <coughs> No więc jakby no. I tak jest zazwyczaj live ze spawna, wiecie, no jakby ten. <laughs> O. Gdzie jest ta skrzyneczka rzadka? Się tam Matowicki nie pyta, kiedy powrót na pyka. Na pyka już raczej nigdy powrotu nie zrobimy. Ponieważ pyk to jest no totalne ścierwo, nie? Jakby szczerze, no to nie, nie ma nic co robić, więc jakby nie, na pewno nie będzie. Nie, nie będę się pierdzielić, po co ja się mam z tym tym. Na pyka już powrotu nie będzie, przykro mi. Ja już zakończyłem e, okres pyk M C. Co najwyżej to kiedyś może jeszcze będzie live, gdzie zrobimy po prostu jakąś topkę o eventówki na pyku, a tak to raczej już nie. Czekajcie, bo ja w sumie mam tylko Arkusa powystawionego. Ja sobie powystawiam jakiś syf na przykład z tego Shulkera, bo co ja tu mam trzymać. Jak i tak to są takie itemy beznadziejne, że to... No, do, do kosza się nadaje, ale...
Ile serwer się utrzymał? No miesiąc. No ale to jakby nie jest moja wina, że wiesz, no nikt nic w item shopie nie, nie, nie kupuje, nie? No ja serwera sam sobie nie utrzymam. Na szaltera wezmę, bo one są czasem mi potrzebne. I teraz powystawiamy, nie wiem ile takie części chodzą, wystawię jeden pięćdziesiąt. Kurwa, mój kilo wyjebałem chyba S. On miał, on nie wiem, jakby miał pośpiech, to już by raczej zszedł, więc to nie jest mój pośpiech. Nie, to nie jest ten sam pośpiech. Dobra, trzeba powystawiać nawet po pięćdziesiąt, może to się posela. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle warte nawet pięćdziesiąt, ale mniejsza o to. Ja w ogóle dzisiaj mam ogółem do szkoły na dwunastą normalnie. Dlatego często widzicie w piątek streamy z okej, sprzedaje się, czyli to jest normalna cena oko. No to dlatego widzicie czasem streamy, a szczerze mówiąc to dzisiaj normalnie bym miał na czternastą i szedłbym na jedną lekcję, dlatego dzisiaj po prostu w ogóle nie idę, bo po pierwsze czuję się taki, no jakby mnie coś brało, jakaś choroba, a po drugie no też jakby po co, nie? Chcesz ze mną potrapować? Nie, dzięki, ja, ja nie trapuję. Ja prawie zupełnie nie gram na anarchii, ani w ogóle nie gram w Minecrafta ostatnio. A itemy na prawie każdym serwerze lifestyle mam. Na Minestarze mam itemy, yy, jakby, no itemy wszystkie, no mam gumkę, czyli taką nieskończoną bombardę. Na anarchii mam łaskawieńca, mam kilka innych rzeczy, na pyku mam full eventówki. No jakby, pff, no nie gram po prostu, nie chcę mi się grać ostatnio. O, sprzedaje się ten syf, naprawdę to się sprzedaje, ktokolwiek kupuje taki syf. Okej, to wystawię jeszcze trochę tego syfu. To daj coś, jak ci się nie chce grać, ja nie daję za darmo. Jak, jak chcesz, to możesz w losowaniu wygrać. A to, że nie gra, to jest po prostu wina tego, że, że te serwery antycheata nie mają, nie? A po drugie, za cheaty to powinien być permanentny ban, a nie trzydzieści dni, bo to nie ma sensu. Ktoś dostał raz ban na cheaty, to się nie nauczy. To to ja już wiem. Ten, ten name tag to w ogóle on już, nie wiem, od, od dosłownie chyba ponad roku mam go w tych tutaj przedmioty, które wygasły, nie? I on nie znika. Ja myślałem, że w ogóle to znika, jak się tak, jak wygasie. Uff.
Jak Teibix daje to koszowi? No ja, ja, ja... Ale to tylko na pyku daję itemy legendarne do kosza. No na anarchii by mnie trochę bolało, jakbym Anaseta włożył do kosza. Ale szczerze też bym był w stanie włożyć do kosza Anaseta, ale po co szczerze? Dopóki odcinka nie zrobię, który dwudziestego lutego wyjdzie, to jeszcze tego nie wyrzucę. A później to tam się zastanowimy. <laughs> Bo kosz widzę, szkoda kosza, nie? Kosz nie zarabia, widzowie. osiemnaście z wiz, jaki masz nick? Się pyta ciebie osoba. Jezu, jak w endzie cichutko, Boże. Tutaj mnie cheater zapierdolił, kurwa. Śmieć jebany. No, tutaj widzę, zginąłem, to było moje miejsce śmierci. Czekajcie, ja wam zaraz powiem, gdzie ja. Już, już bez, bez... Tak zwanie, ja ogółem myślałem, że w Voidzie można lognąć, nie? Bo skąd ja miałem wiedzieć, kurwa, że się w Voidzie logać nie da? Bo jakby było, nie było logouta w Voidzie, to ja bym normalnie wytrwał i zakupił fajerwerki. O! Tu były moje ostatnie chwile. Chyba, albo na tamtym drugim. Wyjebali mnie do Voida, kurwa, cheaterzy, co widzą, ile mam fajerwerek, bo już nie miałem fajerwerek, no i... No mówi się trudno, nie? Tam tylko Excalibur, tylko Ana dwójka, full plus szóstka, sakiewka, litra, jakieś tam inne głupoty, w ogóle bombardy, Ana kilo. Dawaj idź tam, po co masz tej ty. Ale co idź tam? Bo nie rozumiem. Kurwa, Filip dwa tysiące piętnaście, no ten nick jest to mocny. dwa tysiące piętnaście, dziesięć lat już ma, ej to już kurwa szczerze. No w sumie no taka prawda, no ja mam w sumie szesnaście już, nie? Kurwa, ej to ja, ja już powoli, już, już, już bliżej niż dalej do tego. Do, do osiemnastki, to niedobrze. Ja, ja bym wolał być dzieciakiem przez całe życie. Mi to tam nie przeszkadza. Nie no, kurwa, pójdę z siekierą i kilofem za linię, nie? Na pewno się, kurwa, pobiję. Na, na pewno nie zginę, nie? Na pewno nie wyląduję na spawnie w, ki- w kilka sekund. Ojej. Ale w ogóle śpiący jestem o godzinie piątej obudziłem. Mój mózg po prostu jest automatycznym budzikiem. Ja się sam budzę o godzinie piątej, nie? Codziennie. Nie ma zależności, jaki to jest dzień. Po prostu codziennie, nie?
Ja mogę coś ze shulkerów sobie jeszcze powystawiać, bo tu mam jakieś diaks... Kurwa, potki na speeda. Przecież teraz to nie ma szans, że ktoś wystawia potki, nie? No mówiłem. No dobra, to jest big win, widzowie. Ej, może zrobimy podkarkę z odcinka, co pokazywałem, jak robić podkarkę na odcinku. O, i my sobie po posprzedajemy. Dobra, bierzemy to i idę wystawić tego w kupę. Przecież teraz nie ma nawet jednej potki speeda na rynku, a to są ośmiominutówki. Biorę wszystkie od razu. Nie pytajcie, czemu ten shulker nazywa się diaksety, a diaksetów w nim nie ma. To nie mnie pytajcie, mojego kolegi, który mi to dał. Chcesz, to możesz mi dać item na spawn. Wystaw jeden, dwieście dwadzieścia pięć. O, itemki kurwa kupić? Twój stary cię kurwa kupił. Sorry, to starego nie masz. Jak ktoś kurwa sprzedaje item albo gra na cheatach, to jest kurwą bitą. Jakby ja takich ludzi po prostu nie lubię, nie? Nienawidzę. Ja z takim człowiekiem się nawet w prawdziwym życiu nie mógł przyjaźnić, bym mu ręki nawet nie podał, kurwa. Takiemu... Mm. Jest to donate? Nie, to donate'a nie ma. U mnie nigdy to donate'a nie ma, jedynie na pyku, bo na pyku już nie gram. Ja mówię, ja nie robię top donate'ów, jeśli na jakimś serwerze gram. Jak przestanę gdzieś grać, to wtedy wam robię top donate'y. Raczej na anarchii to nie stanie akurat. Znaczy, no jakbym, yy, bo ja ogółem widzicie, że ja już odzyskuję powoli temy. Ale podejrzewam, że jakbym się znowu wywalił, no to już podejrzewam, że na, z anarchii też bym już podziękował, nie? Chociaż nawet jeśli, to i tak teraz podejrzewam, że jak będę miał itemy, to będę chodził z tym w lewej łapie, więc jakby... No raczej ciężko, nie? To będę miał dwie próby. No dobra, co ja miałem zrobić? Wystawić potki. Wystawiłem jedną za dwieście dwadzieścia pięć. Czy to jest najtańsza na rynku? Najtańsza, bo teraz nie ma ludzi, którzy potki robią. Zobaczymy, to się może sprzedawać, bo ludzie się teraz biją, napierdalają, to może... Może akurat, zobaczymy, zobaczymy. Ale tobie tutaj, o. Będę miał rączkę. Nie widzę też ogółem będę robił sobie przerwę od YouTube'a. Pewnie tak do około, no do ferii u mnie, czyli jeszcze dwa tygodnie będzie przerwy. To jest taki ostatni streamek, dopóki nie będzie przerwy, może jeszcze jakiś odcinek, streamek się pojawi, co taki nudniejszy po prostu, z jakiejś gry, w którą sobie gram, a po prostu sobie odpalę go, że, że po prostu sobie był, nie? Bo mówię, nie chce mi się ostatnio w ogóle nagrywać na YouTubie, ani tak, nie czuję zapału takiego, żebym coś robił po prostu. Teraz czuję taki zapał do gry Terrarii na Steamie, nie? Bo w nią gram.
I też na tym, na feriach będzie live, który będzie trwał dziesięć godzin bodajże. Przez dziesięć godzin będzie streamek, albo dwanaście, ale nie wiem, czy podołam. <coughs> No, ciężko będzie, ciężko, bo to jednak długo. Popularne. Najdłuższy streamek to jest chyba z live'a sylwestrowego, chociaż nie jestem pewien. Najdłuższy streamek. No gdzie to jest nie najdłuższy streamek? Ja nie wiem, ja w ogóle kiedyś na streamach takie wyświetlenia robiłem, ja nie wiem co ja... No ja się na streamach kiedyś biłem, a teraz to siedzę na spawnie i się... No i się boję, no. Aha, bo zapisu z live'a sylwestrowego nie ma, zapomniałem, poczekajcie. Zaraz to sprawdzę, zarządzaj filmami. Bo zapomniałem, że tego nie ma nawet, to ja to ten, na prywatną ustawiłem. Bo to akurat to, to tam, no nie, nie chciałem, żeby to było akurat na publicznej. Kiedy był, kiedy był Sylwester? Pierwszy styczeń, jest. Anarchia P K C P S Go. Live trwał wtedy ile? cztery godziny dwadzieścia trzy? To to nie jest najdłuższy live. Ale będę, będę rekord pobijał. Na, na luzie się rekord pobije. Jakby na pewno pobiję rekord, bo na feriach będę miał dużo czasu. Siema, siema, lamę, ledwo co wstałem. <laughs> No siema. Ja wstałem o piątej, ale czuję się, jakbym się, jakbym nie wstawał, jakbym nie spał w ogóle. No, bym się teraz chętnie położył. Uff, ale będę musiał drzwi otworzyć, jak ktoś będzie dzwonił dzwonkiem, więc się <laughs> nie położę. Bo to jest jedyny plus, jak się siedzi w domu, że jestem samemu, jest cichutko, nie ma dźwięków w tle. Tepaj do mnie, dam ci donate, nie potrzebuję donate, a chcesz dać donate, to zapraszam na spawn. Jeśli chcesz, to możesz na spawn przyjść.
Tak z ciekawości. Te potki się o tej godzinie widzę, że też nie sprzedają, bo jednak są dwie rzeczy wspólne. Po pierwsze, potki się ogółem nie selają o tej godzinie tak szybko, jak o jakiejś tam wyższej godzinie. Plus też ludzie już wiedzą o tym, że z rana to potki są droższe, nie? Siema, mister Niwisto, mój boss. Tepaj do mnie Teibix. Nie wiem. To co robisz seta plus sześć? <laughs> A ja nie mogę pokazać, co ja mam w Ender Chestie jakby. No bo to, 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 to by był spoiler do odcinka, co się dwudziestego lutego pojawi. Powinien przynajmniej. Aktualnie, widzowie, pliki do tego odcinka ważą z pięć gigabajtów i tak około trzech godzin nagrywania. <laughs> Ja nie wiem, jak ja to zmontuję, nie? Zaznaczę, to jest dopiero połowa odcinka nagranego. Ja nie wiem, to jest, to jest tragedia, widzowie. Człowiek, ja nie wiem, czy ja to zmontuję, ale to będzie na pewno najdłuższy film na kanale, to już jestem tego kurwa pewien, nie? Dam ci różyczkę, nie wiem. To jestem pe- A ciekawi mnie, widzę, eventówka na walentynki, nie? Ostatnio była eventówka Róża Kupidyna. Nie, to była na... Tak, walentynki. To było na walentynki, był łuk Kupidyna. Róża Kupidyna, łuk Kupidyna. To co teraz będzie Kupidyna? Czekajcie, musimy sprawdzić, jak wygląda Kupidyn. Kupidyn. Grafika. Miał łuk z sercem na końcu. Miał skrzydła. No nie wiem, to, to ja nie wiem, nie wiem. Skrzydła miał, kurwa, nie wiem. Hmm. No nie wiem, szczerze mówiąc, co by mogli dodać. Naprawdę dziesięć godzin pracy skróciłeś do trzydziestu minut? Znaczy to jest tak nagry- nagrywane, że to nie ma jak skrócić ogółem, nie? To, nie, to się ciężko da skrócić, bo to jest odcinek, który po prostu trzeba cały obejrzeć, żeby wiedzieć całą historię i zauważyć konkretny cel w nim. Aktualnie cel idzie dobrze, <laughs> więc no. Miniaturkę pod odcinek też już mam zrobioną, nie pokażę wam jej, bardziej FIFA ją robi, jeszcze nie jest zrobiona, ale już prawie ją zrobił, nawet jeśli nie zrobi lepszej, to i tak ta będzie, bo zajebistą robi. To prawie każda, prawie każda miniaturka, widzowie, jaka jest aktualnie na kanale, to jest od niego, nie? Poza, poza miniaturkami do odcinków. Na przykład miniaturowe gadżety z Chin, najlepsza podkarka, B-Masters, Pet Simulatory, a większość z Minecrafta, no to to jest od niego, nie?
Nie, taki live'ik potrwa jeszcze pewnie z pół godzinki i pewnie le- lecę grać w Terrarię. Mógłbym odpalić streama z Terrarii jak grał, ale tak szczerze po co? Jakby to nikt, nikt by tego nie oglądał, bo Terraria sama w sobie nie jest jakaś giga interesująca, nie? A jeśli by ktoś to oglądał, to jedynie moderatorzy albo stali widzowie, no to jedno z dwóch, nie? Nie tepam do nikogo, może zrozumcie to. Możesz mi nawet chcieć dać milion. Chcesz to, co możesz dać komuś innemu, mi niepotrzebne. Podejrzewam, że nawet miliona nie masz. Sobie założymy mój totemik do lewej łapki. Ładniej to wygląda wtedy. A ile jest lajków? No jeszcze macie tak do ósmej dwadzieścia live'ik pewnie potrwa. To raczej dobijecie na ludzie, bo to zazwyczaj dziesięć łapek z nudniejszego streama się dobija w około godzinkę, więc raczej dobijecie. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Ja się czuję tak niebezpiecznie, jak tym totemem chodzę, nie? Ale widzę, mam nauczkę, nie? Bo gdybym miał fajerwerki w tym endzie, to bym się wtedy nie wyjebał z Excaliburem kiedyś. Znaczy kiedyś. Piątek trzynastego w grudniu, nie? Kurwa, taki zbieg okoliczności. Piątek trzynastego i się akurat wyjebałem. Ale to wszystko wina tego, że po prostu jestem kurwa głupi i ze stakiem fajerwerek wyszłem. Raz wy, wyleciałem z Voida, no ale drugi raz no to już mi się kurwa nie udało, nie? O, totem chcesz się tepać? Nie, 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 nie tepamy się. No albo, że tak trzy koła, trzy, trzy tysiące złotych w donejcie, to możemy, możemy się raz tepnąć. Raz się wtedy tepnę. Nie ma szans, człowieku. To, to, to darmowy totem zbity, nie? No wiem, lamy, ale ja ogółem bym się z totemem za żadne skarby nie tepnął. Ale to totem to raczej, tak jak mówiłem, totem to widzę będzie item, który przetrwa do końca anarchii, nie? Po prostu w moim enderchestie. On tu zawsze ma swoje miejsce. Mogę się wywalić z wszystkim innym, ale nie z tym, nie? To jakby... Tak jakby co.
Co dostałem za pięć złotych? Nic. Chcesz, co możesz wysłać i będziesz wyróżniony. A po drugie mi niepotrzebne. Nie musisz nic wysyłać. Ja sobie robię live'a po prostu dlatego, że mi się nudzi. Bo i tak nie mam co robić, a live z Terrarii to nie miałby sensu, ponieważ o tej godzinie moi wszyscy prawie moderatorzy są w szkołach i nikt by tego nie oglądał, bo wiadomo, poza moderatorami, nie? O Boże, ale jestem śpiący, ja pierdolę. To nie, co to za totem? Teksturpak, teksturpak widzowie, teksturpak to jest, wiesz. T X T widzowie, T X T. T X T, nie? T X T. <laughs> To nie jest teksturpak, no. Co ja mogę powiedzieć? No totem ułaskawienia, no. A w ogóle on ma taką słabą teksturę. Według mnie tu powinien mieć oczy jeszcze i tu. Na tych rączkach. Fajnie by to wtedy wyglądało. Jak taki prawdziwy Wither. Losowania to dziesięć łapek ci piszę. Plus ja nie losuję dodatkowo. Ja lamy do nikogo nie tepam. Ja to w ogóle, ten to tym mówię, ja go nigdy nie użyję na pewno, nie? Zastanawiałem się, czy o niego to donate'a zrobić, ale to nie ma sensu jakby. Po co mi pieniądze? Pieniądze szczęścia nie dają. Jak będę potrzebował aż tak, to wtedy mam inne, inne jeszcze rzeczy na innych serwerach, żeby zrobić i sobie zarobić, nie? To tym razem nie, czemu nie ma nie na waterpark? Tylko uprzedź mnie na P W. A po co cię uprzedzać na P W? No trzeba wbijać na każdego streama po prostu. Nie no, na pewno to by nie, nie, no na pewno nigdy nie będzie. W ogóle o eventówkę nawet nie wiem, czy będzie kiedyś. Mówię, jakby aktualnie jest... Ja, ja aktualnie kasę mam, mi tam niepotrzebna. Jakby mi była, to bym wtedy na pyku pewnie zrobił topkę pierw. Bo na pyku jeszcze mam w cholerę itemów, co i tak tam nawet osta ostatni raz to tam nie wiem kiedy wchodziłem, ale no w ogóle tam nie wchodzę. Ostatni raz to pewnie mój brat tam chodził się pobawić.
No widzę, pół godzinki streamka, to kończymy. Nie ma co dłużej. No więc co, widzowie? Ja kończę streama. Jeszcze może z anarchii później zrobimy. I elo. Bo i tak nie ma co robić tutaj. A ja sobie idę Terrarię grać, a nie.